Bo mimo tego niepowodzenia była po mecie uśmiechnięta i pochwaliła swojego kucyka, malutką Pysię. Teraz przed nami Kornelia, Kornelia Pawłowska na koniu Ruby. Swoją przygodę z jeździectwem rozpoczęła w klubie jeździeckim Aromer. Od momentu eliminacji do Cavaliady, które zakończyła doma, dwoma zwycięstwami, trenuje pod okiem Magdy Bukały. Jest członkiem kadry województwa mazowieckiego. Chce pojechać Mistrzostwo Europy. Dostosowała tempo do D J-a. I jej ten skrót, proszę Państwa, wyszedł. czterdzieści jeden siedemdziesiąt. Jeszcze jedne brawa, bo ona obejmuje prowadzenie. Kornelia Pawłowska z klubu Aromer Józefin.